W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak być Januszem biznesu w Euro Truck Simulator 2. Czy autokary w ETS 2 kryją jakieś tajemnice? Oraz czy w 1.36 możemy śledzić naszych kierowców? Te i inne ciekawostki lub mity sprawdzimy w dzisiejszym trzecim już odcinku mitów i ciekawostek w ETS 2. Ale przed zaczęciem jeszcze pamiętajcie, żeby zostawić subika na kanale i lajka i będzie git. I możemy zaczynać. Gracjan Komarnicki pyta. Od wersji 1.36 możemy zobaczyć kierowcę z naszej firmy, który jeździ ciężarówką z naszej floty w ruchu SI, czyli w ruchu wirtualnym. Sprawdźmy to. No więc jednego typa to ogólnie mamy cały czas w garażu. Nie wiem, czy to ten, co siedzi. <laughs> A ogólnie dwóch typów jeździ pod Berlinem. To sobie pomyślałem, przetransportuję się szybko do Berlina. I szukałem po autostradkach, a szczególnie, że Scania, którą jeden z moich kierowców jeździł, była bardzo, ale to bardzo specyficzna, ale nic, ale to nic nie widać. Wydaje mi się, że tego naprawdę nie ma, bo jeżeli by było wprowadzone, byłoby naprawdę huczniej, głośno ogłaszane w Eurotrucku, ale tego nie zrobili pewnie z przyczyn takich, że nie chcą, żebyśmy niszczyli swoje ciężarówki, a na pewno gracze by tak często robili. Napiszcie w komentarzu, czy wy, widząc swojego kierowcę na drodze, zepchnęlibyście go na pobocze tak mocno? Mijamek, gdy włączymy dyferencjał i jedziemy szybciej niż 50 km na godzinę, wyświetli się nam komunikat, który mówi, że jeżeli go nie wyłączymy, to się uszkodzi. Ale czy tak się dzieje? Ale on mówi, że się tak nie dzieje, więc to sprawdźmy. I ogólnie jak włączamy sobie dyferencjał i rzeczywiście, jak jedziemy ponad 50 km na godzinę, to mówi nam, że się zepsuje, ale sobie nadal jedziemy i się nic nie psuje, ale gdy se dłużej pojedziemy, to co się stanie?
Skręć w prawo.
<laughs> Nie, akurat nie, nic się nie dzieje. Batat pyta nas, czy jeżeli jedziemy w nocy i mamy włączone światła, czy coś się stanie, czy będą nam mrugali na przykład światełkami. I sprawdziłem to. Pojechałem sobie na autostradę, kochani, i tam właśnie włączyłem długie światła. Jechałem przy lewym boku, przy prawym boku i nic się cały czas nie działo. Nie wiem czemu, ale sobie tak pomyślałem, a co by się stało, gdybyśmy na przykład pojechali sobie na landóweczkę? Tu już nam ewidentnie naprawdę ciężarówki migają, czy to osobówki, czy ciężarówki. Dosłownie tak jakby tam stali nasi koledzy z policji i tam suszyli suszarką. Tak, naprawdę nam migają, ale tylko chyba na landówkach, bo na autostradkach tego nie zauważyłem. Ale uwaga, też taka fajna anegdotka. Jeżeli jedziecie cały czas na długich, przynajmniej kiedyś tak miałem, to naprawdę dostaniecie mandat za to. I chyba on kosztuje 60 euro, ale dostaniecie mandat za jeżdżenie na długich światłach. Kuba M mówi, że jak wjedziemy w blokadę, taką z tymi X-ami, to nie dostaniemy obrażeń. Sprawdźmy to. Podejście numer 1. Tak myślę, że spróbuję tutaj coś zrobić.
Skręć w lewo.
I jedziemy i bu!
Skręć w lewo.
I dostaliśmy obrażenia. Ale coś mi tu nie gra. Spróbujemy jeszcze raz. Podejście numer 2. Weźmiemy sobie jeszcze większy rozbieg teraz.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Dobra, podejście numer 3. Wyłączyłem sobie ruch uliczny, żeby dodać większej realistyki.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Oczywiście tutaj będzie test przeprowadzony na Magnumce i boom. O Boże. O Boże. Dobra, ogólnie wygląda sprawa mniej więcej tak, że uderzając blokada nic nam się nie dzieje, ale gdy, nie wiem, blokada nas weźmie pod siebie albo nas odbije i się przewrócimy, to wtedy dostaniemy już obrażenia, co nie? Deja Kubek, ty mówi, że stacje są rozmieszczone od 30 do 100 km, nie licząc miast. I ma on rację. Sprawdziłem sobie to bardzo łatwo, licząc odległość na GPS-ie, ile mam od punktu do punktu i one są gdzieś tak w przedziale, bym nawet powiedział, na landówkach czy autostradach 90, 100, 120, coś takiego. Oczywiście ten pomiar jest bardzo niedokładny, ale tak na oko, więc raczej gdzieś w okolicy 80 do 120 km zawsze znajdziemy sobie tą stację. A pamiętajcie, że na waszych komputerach pokładowych, które tam obserwujecie, bardzo często jest napisane, ile jeszcze na tym baku jesteście w stanie przejechać kilometrów, więc to też jest bardzo pomocne. Rakozen pyta, co jest na końcu trasy pociągów? Pociągi w magiczny sposób pojawiają się i znikają zza drzewek, które w sumie są też dziwne i takie bardzo creepy. Ale spokojnie, próbowałem znowu powtórzyć rzecz z poprzedniego odcinka ciekawostek, jeżeli jeszcze nie byliście na nim, to wbijajcie. Na tym odcinku próbowałem położyć pojazd na wagonie albo na czymś i teraz mi się też udało, ale sam znowu w papę, więc no walka z pociągami jest jak walka w lesie z komarami, no nie wygrasz. RFL mówi, że w tych nowych autokarach Neoplan, ale to nie jest przypadkiem manowe autokary, mniejsza, że tam gdzie w realu są wyświetlane filmy, na przykład byliście na wycieczkach szkolnych, to wiecie, gdzie są filmy, to tam w Eurotrucku jest ikonka, czyli zdjęcie z Eurotrucka, Scanii. No i ogólnie patrzę jakiś pierwszy autobus i tam nic nie ma, ale to wychodzi na to, że to nie jest ten autobus. To chodzi o ten właśnie większy, ten taki większy, większy. O i właśnie taki sobie znalazłem, zaraz sobie obczaimy. I rzeczywiście jest tutaj ten taki plakat Eurotrucka, wszystko się zgadza. Czyżby to jakaś zapowiedź? Euro Coach Simulator? Przemaster mówi, że gdy masz mocną ciężarówkę i duży taki napęd najlepszy, to ogólnie na ręcznym będziesz mógł jeździć. Oczywiście użyliśmy do tego najlepszej ciężarówki, czyli Magnumki z podwójną tylną osią oraz z najlepszym silnikiem, chyba 510 koni mechanicznych. I okazało się, że Magnumka jednak sobie nie dała z tym rady, ale myślę, że jakaś Scania z 200, 720 koni mechanicznych Trzy osie tylne napędowe, mogłaby sobie z tym dać radę, ale nie wiem, sprawdźcie i napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Dorota Wierszak mówi, że w ciężarówkach nie ma pasów bezpieczeństwa. Wleciałem sobie na kamerze 0 do kabiny i to sprawdziłem. I kochani, ma zapięte pasy nasz ziomuś, którym kierujemy, ma zapięte pasy, ale gdy patrzymy w tej kamerze w kabinie, to rzeczywiście ciężko tam cokolwiek znaleźć, bo nie możemy tak łba obrócić, nie wiem czemu. No ale raczej tych pasów nie widać z tej kamery, ale teoretycznie mamy zapięte. Jon Kanner mówi, że w Eurotrucku jest źle odwzorowana chłodnia, ponieważ w realu ona bardzo głośno buczy. A czy w Eurotrucku buczy chłodnia? No i sobie oczywiście wzięliśmy chłodnię, podczepiliśmy ją, załadowaliśmy ją nawet ładunkiem, żeby nie było i ona no nie buczy. Przynajmniej ja nie zauważyłem żadnej różnicy. Później ją odpiąłem, żeby zobaczyć, czy jest jakaś różnica, gdy jej w ogóle nie mam i też nie czuć żadnej różnicy, więc no nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy wy kiedyś usłyszeliście jakieś buczenie chłodni w Eurotrucku. Beszymon 07 mówi, że jak troszeczkę zniszczymy tą ciężarówkę i zaczniemy ją kręcić na najwyższych obrotach, to temperatura będzie na maks, a ciężarówka nie będzie nam dymić. W takim razie zepsujmy sobie troszeczkę ciężarówkę.
W porządku, znajdźmy inną trasę.
No, że tak powiem, miała się troszeczkę zepsuć, ale spokojnie, zaraz to naprawimy.
Obliczenie nowej trasy. W porządku, znajdźmy inną trasę.
Dobra, zrzuciliśmy ją z takiej bezpiecznej odległości. W takim razie kręcimy ją na maksa obroty.
Skręć w prawo.
No i w sumie się chyba nic nie stało, szczególnie jeszcze jak patrzymy sobie właśnie, bo tu w tej Magnumce jest fajnie pokazana temperatura i zegary i to wszystko, no i się nic nie dzieje. W takim razie zrzucimy ją z troszeczkę większej wysokości.
Przeliczam trasę. Szukanie nowej trasy. Skręć w prawo.
No po zrzuceniu jej z większej wysokości 27% chyba zniszczeń, czy tam 14% na ciężarówce. Dalej kręcimy tą magnumką i się nadal nic większego no nie dzieje. Dobrze, w takim razie zrzucimy ją z dość wysokiej wysokości i teraz spróbujemy tu cokolwiek zauważyć, ale widzimy, że magnumka nie daje za wygraną i nadal nie chce się nagrzać.
Skręć w prawo.
I nie wiem, co się dzieje. Ciastex mówi, że jak szybko przejdziemy za kolejnym pojazdem przez bramkę, to się nam to uda. I okazało się, że nie do końca. Jeżeli zrobimy to w dość chamski sposób i po prostu pomożemy naszemu koledze z przodu przejechać przez tą bramkę, popychając go naszym przednim zderzakiem, to rzeczywiście nam to się uda. Ale jeżeli będziemy chcieli bardzo szybko przejechać zaraz za nim, to i tak agent musi zatrzymać szlaban i nam się nie uda przejechać, więc niestety. Paweł Bochan mówi, że patrząc z zewnątrz ciężarówki będziemy widzieć akcesoria, które daliśmy. I rzeczywiście, w środku te akcesoria są, daliśmy sobie je, wszystko fajnie działa. Gdy wychodzimy na kamerę 0, nadal wszystko jest widzialne i to nawet w dobrej jakości w porównaniu na przykład do kokpitu i tak dalej, jaką mamy różnicę, prawda, z kamery pierwszej a z kamery 0.
A tutaj naprawdę te kubki to wszystko ładnie wygląda i realnie. Dominika mówi, że jeżeli zniszczymy ciężarówkę do 100%, to cena naprawy będzie wynosiła tyle, ile nowej ciężarówki. Jestem bardzo ciekawy tego, sprawdźmy to. I oczywiście znowu sobie zniszczmy ciężarówkę. Ogólnie ten silos mi się podoba, zrzucę z tego silosa tą ciężarówkę, przynajmniej od razu zobaczyliśmy, że silosy na mapie są przenikalne i mamy 100% uszkodzeń i teraz zobaczmy, ile wyniesie nas naprawa. Tam było chyba przy zakupie tej Magnumki 112, 113 tysięcy, a naprawa jej wyniesie? Tak, rzeczywiście, bardzo podobną kwotę, ile kosztuje ta ciężarówka, więc nie psujcie sobie ciężarówki na 100%, bo za to możecie sobie kupić nową ciężarówkę. Podobno jak włączymy na poboczu awaryjki, to samochody będą zwalniać, a jeżeli włączymy światła takie te mrugające, czyli pod O, czyli te takie no ostrzegawcze, to koguty, to nie będą auta zwalniać. Sprawdźmy to. I rzeczywiście, nawet jak staniemy troszeczkę na środku drogi, to auto włączy światła awaryjne i nawet nas ominie, żeby dać na autostradzie znać, że coś się dzieje. Jeżeli będziemy całkowicie na poboczu, to wszystkie auta będą zwalniały. Przy światłach ostrzegawczych, kogutach nic się totalnie nie zmienia. Nic, nic. Po prostu jadą te auta sobie jak jechały. Diesel pyta, czy da się rozładować akumulator. Niestety nie da się. <laughs> HD Official dał takie fajne propozycje, że żeby zatankować auto w Eurotrucku, zapisać grę, wczytać ją i sprawdzić, czy nadal będziemy musieli zapłacić za te paliwo. I ja byłem pełen taki myśli, że wszystko się uda, ale plan się rypnął, ponieważ się nie udało i nadal musiałem zapłacić. HD Official, jesteś zmuszony oddać mi teraz pieniądze za te paliwo, ponieważ mnie oszukałeś. Arkadiusz, nazwiska nie przeczytam, bo jest ciężkie, mówi, że jeżeli damy sobie trafik od 8 do 10, to na przejazdach kolejowych będzie bug, że pociągi cały czas będą jeździć i nie będziemy mogli przejść przez przejście kolejowe. I to jest prawda. Sam się z tym spotkałem na Beyond the Baltic Sea bardzo często, że szlabany się zamykają i jadą pociągi z lewej, z prawej, z lewej, z prawej, non-stop i nie da się przejechać. Choć kiedyś nawet specjalnie dłużej postałem na tym przejściu kolejowym i okazało się, kochani, że po jakimś tam, nie wiem, 5-10 minutach w końcu się otworzyły się szlabany i mogliśmy normalnie przejechać. Więc no, na to trzeba zwracać uwagę. A jak czasami nie da się przejechać, to pomiędzy szlabanami. Kamilo daje taki fajny mit, że legenda głosi, że jeżeli dasz suba na kanale mysocial 24, to mysocial będzie bardzo szczęśliwy. I to jest prawda. Więc koniecznie zostawcie suba na kanale, lajka, ale też nie zapomnijcie, żeby napisać w komentarzu swój jakiś mit, żeby pokazać was w następnym odcinku. Dajcie jakieś swoje propozycje ciekawostek, mitów, co miałbym sprawdzić w następnym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na grupę Kuchenna Flota mysocial 24 po więcej fajnych materiałów z Eurotrucka i obczajcie jeszcze inne filmy z ciekawostek. Pierwszy i drugi odcinek, bardzo fajne. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczyska.